Witam, tu jest taki mój mały patent. To kosztuje tam sześćdziesiąt coś złotych. Czy tam siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt, no mniejsze. Tu dałem dwunastkę zbrojeniówkę, a tu już stwierdziłem, że zrobię takie coś. Bo tu jest niezdarte. I tu dałem drut, dołożyłem kawałki. Tam na następnej już wyginam, póki jest gorący i, i te śruby nie będą się przecierały. Pod spodem jest wyszlifowane. Stary nóż przykładam, żeby wiedzieć, żeby nie było za dużo i, i ten. No i tu jest też mało tego wydarte i, i po prostu będzie na dłużej. Niektórzy przespawują te noże boczne, ja tego robić nie będę, bo po to są śruby, żeby to wymieniać. Jak będzie ten drut naspawany, to będzie lepiej. A nowe takie, jak jest, to też tu jest tego mięsa mało i co to tam jest, sezon, dwa, zależy jak ile to robi i po prostu się to przedziera, a teraz będzie już na dłużej. Mam nadzieję, że komuś taki patent się przyda i trochę roboty, ale warto, bo no, pieniędzy trzeba szukać. Maszyny się wydzierają, a moim zdaniem jest to bardzo dobre rozwiązanie. Pozdrawiam.